Witamy Was wszystkich.
Karolina Pawlik.
Ireneusz Hałas, ciąg dalszy naszych wywodów zdrowotnych. A dzisiaj będą ciekawostki, o których pewnie niektóre osoby nie słyszały. Taka nazwa parametru homocysteina, wpływ na długowieczność. Myślę, że to będzie interesujące, dlatego posiłkujemy się tutaj doświadczeniem naszej cudownej dietetyczki i słuchamy Cię.
Okej, a więc tak, mówiliśmy już o węglowodanach, tłuszczach, powiemy trochę więcej o białkach. Teraz zatrzymajmy się na białkach zwierzęcych. Może powiem tyle, że w różnych schorzeniach zapotrzebowania na białka są różne. Zauważa się, że osoby w ciężkim stanie metabolicznej potrzebują tych białek zwierzęcych więcej, chociaż niekoniecznie tak, między innymi.
Choroby nerwowo-mięśniowe, onkologiczni pacjenci.
Chociaż paradoks jest taki, że być może oni właśnie powinni zrobić sobie przerwę w jadaniu tych białek zwierzęcych, ewentualnie poszukać białka, które im służy. O tym, które białko służy, mówiliśmy wcześniej, jak to rozpoznać. Natomiast jeżeli chodzi o, powiedzmy, stężenie tych, nie stężenie, tylko ilość białka w tych dietach leczących, to waha się ono, można by powiedzieć, w przedziale pomiędzy od 0,55 do 0,90 grama na kilogram masy ciała, więc to wcale nie jest tak dużo. Ale mówimy tutaj o tym przeciętnym człowieku, który nie ćwiczy na siłowni, prawda? Na razie się zamknijmy tylko do tych.
Dobrze, ja tu nawiążę do tego, bo mojej świętej pamięci mama, która się leczyła onkologicznie, przyjmowała białka dodatkowe, czyli te lecznicze.
Mhm.
Nie będę tam mówił firmowymi tymi nazwami, ale to spowodowało, że zbyt duża podaż doprowadziła do właśnie dny moczanowej, silnych bólów stawowych.
Mhm. Mhm. Tak. Dokładnie.
Dlatego tutaj myślę, że to jest bardzo ważna informacja, żeby też pamiętać o tym, żeby nie przesadzić z tymi białkami.
Tak. I powiem taką ciekawostkę, że miernikiem diety bogatej w białko zwierzęce, czyli mięso, jaja, ryby, może być pomiar takiego aminokwasu jak homocysteina.
O, proszę.
I teraz w surowicy krwi. I teraz tak, za duża ilość homocysteiny oznacza, że za dużo w diecie mamy białek zwierzęcych, bądź zbyt często mieszamy białka zwierzęce dobowo. Co to znaczy mieszanie białek zwierzęcych dobowo? To znaczy, że na śniadanie zjedliśmy jajko z bekonem, to już są dwa rodzaje białka zwierzęcego, bo jajko to jest pochodzenia od kury, natomiast bekon to jest pochodzenie od wieprzowiny, tak, dokładnie.
Wieprzowina, tak. No.
I teraz powszechne normy homocysteiny wahają się pomiędzy 5 a 16 mikromola na litr, natomiast wysokiej klasy specjaliści zalecają, żeby ten poziom homocysteiny nie przekraczał 7,5 mikromola.
Nawet nie mniej?
Mniej może być. Im mniejszy poziom homocysteiny, to znaczy, że jesteśmy młodym organizmem.
Mhm. Okej. O.
Parametry typowe dla młodych organizmów homocysteiny to wahają się 5-6.
Mhm.
Także im niższa homocysteina, tym mniejsze zaburzenia metaboliczne.
No dużo osób pyta właśnie o to, to też zwróćcie uwagę Państwo na to.
Tak, na poziom homocysteiny, czyli tego aminokwasu, który mówi nam, jak szybko starzeje się nasz organizm, wpływają witaminy z grupy B, między innymi B12, B6 i kwas foliowy.
Mhm, mhm. Mhm.
I teraz jak ja podnoszę te witaminy dietą? Między innymi, jeżeli chodzi o niedobór witaminy B6, to ona jest ściśle powiązana z dietą wysokowęglowodanową.
Mhm.
Czyli jak mamy codziennie zboża, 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 czyli produkty mączne, słodkie, fruktozę, no to ta witamina B6 będzie nam spadała.
Mhm. Mhm. Mhm.
Witaminę B12 regulujemy poprzez wyregulowanie kwasu żołądkowego w żołądku, czyli między innymi jemy produkty kwaśne, ogórek kiszony, witaminę C czasami, może jakieś coś kwaśnego.
Aha. Mhm. Wtedy jest większa wchłanialność, tak?
I produkcja witaminy B12 i wchłanialność. I kwas foliowy, no to zwiększamy ilość między innymi produktów zielonych. Także te parametry warto wiedzieć, żeby wpływały na homocysteinę.
To jest jedna rzecz, o której mówisz. Druga rzecz to na pewno, jeśli są niskie parametry przy okazji witaminy B12, no to wiemy o tym, że musimy czasami suplementować, tak? Więc zachęcamy Was do tego, żeby też śledzić nasz kanał Hałas o Zdrowiu. W następnych odcinkach będziemy mówić sobie dużo więcej.
A no właśnie, powiem taką ciekawostkę i zachęcę do oglądania następnego odcinku, bo będzie informacja, która nie jest rozpowszechniona tak, jakbym chciała i ile daje korzyści, między innymi o takim czymś jak mieszanie białek zwierzęcych dobowo.
No, super. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.
Do zobaczenia.